Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, dzisiaj pogadamy o Medic Mainach oraz podsumuję dzisiaj też rok 2019. Dobra, zacznijmy od medyków. Ogólnie to sądzę, że osoby, które mainują medyka, są to raczej dobrzy i doświadczeni gracze. Właściwie to większość osób grającymi postaciami supportującymi wybiera raczej tą postać, ponieważ wiedzą, co tak naprawdę znaczy dla reszty teamu oraz często są to dość monotonne postacie, przez co dużo osób zaczyna ją nudzić, a akurat tego typu ludzie są wytrwali i za to ich też bardzo szanuję i szczerze znam bardzo mało takich osób, a jednak są to bardzo wartościowi ludzie. Teraz podsumujmy sobie rok 2019. Więc w tym roku właściwie nie miałem jakoś dłuższej przerwy od YouTube'a, jak zazwyczaj się zdawało. Co prawda o wiele, wiele, wiele mniej live'ów się pojawiało, chociaż ten ostatni teraz okres był, no, bardzo często były live'y, tylko że na Twitchu, także was serdecznie wszystkich zapraszam na mojego Twitcha. Linki są w opisie, na kanale, na innych filmikach, możecie wbijać, bardzo polecam, często gramy, nawet ostatnio graliśmy w Minecrafta i bardzo dużo się zadziało na serwerze. Odcinek jakiś mam nadzieję, że w tym tygodniu się pojawi, także możecie czekać, chociaż teraz pewnie będzie odcinek ze startu, potem pojawi się z jakiegoś tam tworzenia czegoś. Dobra. Ogólnie w tym roku jeszcze bardzo się cieszę, ponieważ wbiliśmy w końcu moje upragnione 1000 subskrypcji i jeszcze się to trzyma, także jest naprawdę bardzo dobrze. Też bardzo wiele filmików nagrałem, niektóre wyświetlenia są bardzo mnie satysfakcjonujące, niestety teraz pod koniec roku dosyć spadły. Jednak to było spowodowane tym, że YouTube właśnie raczej na czas świąt, grudnia i stycznia to bardzo ucina zasięgi i niestety tak wyszło. Dobra, ale kończąc już ten odcinek, to mam nadzieję, że ten nowy rok minie Wam równie fajnie, nawet może i lepiej, że będziecie się trzymać, że dalej będziemy wspólnie tutaj pracować nad moim kanałem. Mam nadzieję, że żeby Wam wszystko też dobrze się udało w szkole albo nie wiem, gdziekolwiek chcecie. Mam nadzieję, że ten rok po prostu będzie fantastyczny. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!